Dzień dobry, witajcie kochani w tym czytaniu dotyczącym przesłań anielskich i co aniołowie chcą przekazać na ten czas słuchaczom, tym osobom, które są zainteresowane tym czytaniem, które to czytanie w jakiś sposób przyciągnęło i poczuliście, że może to być właśnie jakaś wskazówka dla Was. Jeśli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, oczywiście też serdecznie zapraszam. Zobaczmy sobie, co się dzieje w energiach, co jest tutaj ważne. Co aniołowie chcą przekazać słuchaczom, tym osobom, które tutaj przychodzą, aby czegoś dowiedzieć się o aktualnych energiach. Ok, czyli mamy słońce. Ok, czyli mamy jakiś napływ czegoś nowego, bo mamy numer jeden, tak? To jest to słońce, to jest tutaj, moim zdaniem ta karta też symbolizuje um, kreatywność, dlatego że tutaj właśnie ona też, no są tutaj różne takie rzeczy, które gdzieś tam to pokazują. Ona trzyma tą paletę chyba czegoś, maluje, ma, że chce malować, tak? Tu są pędzle, tu jest jakaś książka. Także to też może dla niektórych oznaczać y, jakiś przełom, jeśli chodzi o, o to, co robicie kreatywnie. Czy nowy początek, nowa pasja na przykład w jakiejś y, sytuacji, ale to jest właśnie związane też z kreatywnością. Ale też tutaj właśnie mamy zrównoważenie yin-yang, czyli tutaj mamy też do czynienia z równoważeniem energii. Ten numer dwadzieścia dwa też jest numerem równowagi. Razem jest to cztery, tak? Czyli razem daje to um, stabilność, stabilizację. Od tego zrównoważenia yin-yang, tego co męskie, tego co żeńskie, zależy jakość wszystkiego, co robimy. Jeżeli chcesz, żeby twoja sztuka, czy żebyś, żeby tutaj osiągnąć jakiś sukces w swoim życiu, aniołowie mówią, musisz być zrównoważony. Musisz mieć w sobie ten pierwiastek żeński, męski w równowadze. Czyli trzeba połączyć to, co jakby pod powierzchnią, To, co nie jest oczywiste, to, czego nie widać gołym okiem, z tym faktycznym jakimś działaniem, z kreacją. Czyli na przykład wena, yy, intuicja, to są cechy żeńskie. Natomiast właśnie wzięcie, nie wiem, pójście na jakiś kurs, zrobienie tego i tego, to już jest cecha męska, tak? Czyli to jest działanie. Czyli tu trzeba to połączyć. Talent, utalentowany ktoś jest, ale to świat musi to zobaczyć, tak? Czyli tutaj aniołowie mówią, zbliża się bardzo dobry czas na to, żeby wychodzić z czymś do, do społeczności, może do innych ludzi, być może ze swoją sztuką, być może ze swoją muzyką, tak, na przykład. Być może z tym, co robię, jaki jestem, pokazanie się, tak, dobry czas na pokazanie się. Anioł równowagi, tak, ale tutaj właśnie jest, yy, te anioł, aniołowie mówią, to jest bardzo ważne, bo jeśli chcesz się pokazać, jeśli chcesz być stabilny w tym i zrównoważony, zrównoważona, to tu konieczny jest, konieczna jest równowaga. Także tutaj są drzwi otwarte dla tych, którzy mają, są stabilni po prostu, tak? Są ustabilizowani, mają ten yin-yang, tą żeńską, męską energię, działanie i to, co, to wszystko, co popiera to działanie, czyli też nastawienie, intencja, wola, wiara, zaufanie, poczucie, że to, co robię, jest słuszne, poczucie, że to jest dla mnie, że to jest moje, że czuję się w tym pewny siebie, czy pewna siebie, zrównoważony, czy zrównoważony, czy zrównoważona. To jest jakby ten czas dla tych osób, które coś takiego czują, tak? Czyli tutaj, jeśli masz to poczucie, jeśli czujesz, że to jest jakby ten czas rodzenia się, wchodzenia w nowe, jak najbardziej. To jest właśnie to, to jest właśnie ten moment, kiedy ty zaczynasz czuć się zrównoważony i masz to poczucie um, balansu, zrównoważenia. Czyli ja bym powiedziała, to jest praca też tutaj nad tym, nad tym, żeby zrównoważyć właśnie to, co, to, co, to, co żeńskie i męskie, czyli na przykład brakuje mi zaufania, czyli mogą być osoby, które dużo robią, yy, mają wielką wizję, yy, że chcą do-, osiągnąć to i to, pracują bardzo ciężko, dużo robią, wychodzą do ludzi, yy, i tak dalej, i tak dalej, starają się, a nie przynosi to efektu. To jest do tych ludzi, ale również do ludzi, którzy mają ogromne wizje, yy, którzy myślą właśnie, no ja już mam w głowie całą, cały plan, ja już myślę o tym, kiedy coś stworzę, yy, że to i, i, i czuję to, że to będzie wielki sukces na przykład, ale boję się zrobić pierwszego kroku na przykład, boję się wyjść z tym, boję się pokazać, to mnie bardzo blokuje na przykład. Czyli tutaj są osoby, które gdzieś mają albo tak, albo tak. Mogą być takie, które mają gdzieś oba, w obu jakby dziedzinach trudność. Także tu poświęć ten czas na równoważenie tego, co mi przeszkadza w osiągnięciu sukcesu, co mi przeszkadza w tym, że na przykład to, co robię, nie przynosi mi, nie wiem, odpowiednich pieniędzy, czy chociażby satysfakcji, bo nie wszystko musimy zawsze robić dla pieniędzy. Możemy pewne rzeczy robić po to, żeby po prostu y, mieć to poczucie sensu również. Co dalej? No właśnie, czyli to jest czas, aniołowie mówią, pozbądź się wszystkiego, co ciebie hamuje, wszystkich tych osób. Z-, zwróć uwagę na to, co tutaj jest tą kulą u nogi dla ciebie. Czy to jest właśnie coś z, z tej sfery żeńskiej, y, czyli typu właśnie brak zaufania, brak poczucia zasługiwania na, na przykład na sukces. Czy to jest coś ze strony męskiej, czyli po prostu boję się coś zrobić konkretnie. A mogą to też być ludzie, którzy gdzieś tam w tle są lub sytuacje, które też trzeba opuszczać. To są osoby, no każdy gdzieś tam wie, kto to jest, tak? Takie poczucie po prostu, że no nie mogę się z tą osobą dogadać. Widzimy jakby świat zupełnie inaczej. Ta osoba idzie w lewo, ja idę w prawo. Czy to też jest tutaj, aniołowie mówią, czas odchodzenia od tego, ale to jest właśnie po to, żeby zrównoważyć energię w sobie. Co jeszcze tutaj Mamy, co aniołowie nam chcą przekazać. No właśnie. I też otworzenie głowy, bo widzę, że tutaj bardzo dużo osób nie widzi rozwiązania, nie widzi wyjścia z jakiejś sytuacji, czuje się zagubionymi, czuje i, a to może być dlatego, że po prostu widzicie jakby jedno rozwiązanie. Czyli na przykład ograniczam się do swoich ograniczeń, czyli mam jakieś ograniczenia i nie potrafię jakby gdzieś wyjść z głowy i, i wyjść z tych ograniczeń, tak? Czyli tutaj są rzeczy, które gdzieś po prostu sami sobie narzucamy, sami yy, mamy to poczucie, że to jest sytuacja na przykład bez wyjścia. Także inaczej trzeba do tego podejść. Trzeba zadać sobie pytanie, okej, to chcę zobaczyć ewentualnie jakieś inne rozwiązania. Chcę zobaczyć ewentualnie, w którym kierunku to może, być może czegoś nie widzę, być może o czymś nie wiem. Nie powinienem przywiązywać się do myśli, że czegoś nie można, tylko do myśli, że jeżeli jest rozwiązanie, to jeszcze go po prostu nie znalazłem, ale na pewno ono gdzieś jest. No właśnie, czyli tu przebijanie się z czymś. Yy, To też tu, jeśli ktoś chce coś zrobić, coś osiągnąć, to też i ta równowaga jest bardzo ważna, ale tu po prostu też dyscyplina po prostu, yy, taka upartość trochę, to, że nie odpuszczam, że walczę też o siebie, walczę o to, kim chcę być, nie pozwalam na to, żeby yy, no, tutaj ktoś mi narzucił coś, czy nie narzucam sobie niczego. To jeszcze tutaj aniołowie będą chcieli nam przekazać, wam, nam. Co tu jeszcze jest? Także przy odrobinie dobrej woli, chęci, chęci znalezienia też wyjścia, zrównoważenia się, znalezienia właśnie tych ograniczeń, albo po męskiej, albo po żeńskiej stronie, tutaj jest bardzo dużo możliwe.
Tu też aniołowie mówią, potrzeba właśnie tej chęci. Nie rezygnuj, nie odkładaj na później w nieskończoność, tak? Po prostu tu ym, znajdź ten czas na to, żeby się zrównoważyć, znajdź ten czas na to, żeby odpocząć, ale nie rezygnuj. Ostatecznie idź jakby tym, w tym kierunku, w którym pragniesz. Cokolwiek to jest, czy to jest twoja miłość, czy to jest spełnienie jakiegoś marzenia, czy to jest chęć wykreowania czegoś, czy bycia kimś. No właśnie, czyli tu jest życie miłosne. Nowa lub powtórna romantyczna miłość już na ciebie czeka. Czyli to może dla niektórych być właśnie podjęcie tej decyzji o byciu w nowym związku na przykład, czy pójście, czy znalezienie, czy szukanie właśnie kogoś na przykład do relacji. Tylko że tutaj też właśnie fajnie, żeby była zrównoważona ta żeńska i męska energia. Chodzi o to, żebyś miał to poczucie, jeżeli właśnie jest za, za dużo męskiej energii, to wtedy jest za duża niezależność i ciężko nam się otworzyć na drugą osobę. Jeżeli za dużo żeńskiej energii, to mamy też to poczucie czasami, że mamy dużo oczekiwania w stosunku do tej drugiej osoby i sami sobie nie poradzimy na przykład, tak? Także tu też potrzebna jest, potrzebne jest zrównoważenie w miłości jak najbardziej. I tutaj widzicie, że jest na to duża szansa. Pojawiają się nowe możliwości, nowe drzwi. Mamy kartę Duchowa ścieżka. Twoje prawdziwe przekonania stają się coraz wyraźniejsze. Skłania cię to do dokonania niezbędnych zmian życiowych. Czy kontynuujemy tutaj temat wchodzenia do tego, kim naprawdę jestem, tak? Co lubię robić, jaki chcę być, jaka chcę być, co mi sprawia radość, jak jestem naprawdę, pokażę się takim, jakim jestem. Zbyteczne zmartwienia. Uwolnij się od ciężaru zmartwień, oddając je Bogu w celu uzdrowienia i znalezienia rozwiązań. Czyli no właśnie, tu jeśli ktoś się znajduje w kropce, są rozwiązania, tylko ty ich nie widzisz. Czyli niepotrzebnie się martwisz. Yy, także nie zamartwiaj się, ale uwolnij się od ciężaru tych zmartwień, oddaj je Bogu.
No właśnie, i tu na spodzie to jest też czas oczyszczenia, detoksykacji. Nadszedł czas, by uwolnić fizyczne, energetyczne toksyny z Twojego życia. Czyli możesz się tutaj czuć źle. Nie ukrywam, że niektórzy się mogą czuć źle. Natomiast to jest konieczny etap do tego, aby tu yy, odnaleźć siebie po prostu, zrównoważyć tę energię i, yy, i móc z tego w pełni korzystać. Także nie martw się tym, dokąd to zmierza, a raczej oczyść właśnie głowę z, ze zmartwień. Co jeszcze tutaj możemy powiedzieć? No i właśnie. Tutaj jesteś też prowadzony. Oddaj, uwolnij zmartwienia, oddaj je Bogu i otwórz się na rozwiązania, ponieważ one tutaj są w drodze. Niebiańskie przewodnictwo. Poproś o to prowadzenie. Nowy początek. Dla wielu, tak jak było na początku tego czytania, jest coś nowego pisane. Otwierają się przed wami te drzwi, jest nowy początek w waszym życiu. Chroń siebie, chroń siebie przed nieprzyjazną, wynikającą ze strachu energią poprzez wyobrażenie sobie otaczającego cię kokonu z leczniczego światła. Tutaj to jest też niełatwy czas, to jest niełatwy czas początków, to jest czas, gdzie ym, stawiamy jakieś pierwsze kroki w jakiejś sytuacji i to może być nieprzyjazne <laughs> dla nas, to, lub możemy myśleć, że to, co się dzieje, jest nieprzyjazne dla nas, że to, co się dzieje, jest dla nas złe, że pewne rzeczy są trudniejsze. Także tutaj niezależnie od tego, czy Ta nie, negatywna, nieprzyjazna energia wynika z twojego strachu, czy ze strachu innych ludzi, którzy na przykład nie akceptują twoich prawdziwych przekonań i, twoich, i zmian życiowych, których dokonujesz. Tutaj poproś Archanioła Michała o ochronę, poproś go o to, żeby otoczył cię kokonem z leczniczego światła. Zadbaj o swoje poczucie bezpieczeństwa. Wybieraj wyłącznie pozytywne myśli, kiedy opisujesz swój dom, karierę i finanse, dlatego że twoje słowa przyciągają rezultat. <clears throat> No właśnie, czyli tutaj chroń siebie też przed negatywnym myśleniem. Chroń siebie również przed yy, popadnięciem w marazm. Chroń siebie przed yy, właśnie jakąś taką zwątpieniem, defetyzmem. Uwierz, że tu przed tobą coś nowego, coś dobrego, coś bardziej satysfakcjonującego, bo już na nowych zasadach tutaj już wchodzisz w tą sytuację jako człowiek zrównoważony, jako człowiek oczyszczony, jako człowiek, który wie, czego chce, chce o to zawalczyć i tego pragnie. No właśnie, oczyść się z lęku, czyli tutaj przede wszystkim zabierz od siebie tą energię lęku, zmartwień i strachu. Wszystko tu układa się dobrze, pozytywnie, wszystko idzie we właściwym kierunku, tak jak to powinno wyglądać. Przede wszystkim zadbaj o swój komfort. No i czyli tak to wygląda. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.